Brum, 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 brum.
Możemy odpalać.
Kozioł odpalamy. Chłopie, na tyk pali.
Poszły konie.
A więc jedziemy, sylwestrowy dzień. Moi drodzy, tak a propos to tak, nie nagram dzisiaj zbyt dużo.
Pierdzieliła mi się przejściówka do, do mikrofonów i nie będzie słychać Chris Crossa na moim nagraniu. Yy, C F-eczka, yy, życzymy wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, dzikie ryje! <laughs> Kawałeczek się przejadę, powiem wam tylko kilka takich pierwszych wrażeń teraz o sprzęcie, bo, bo naprawdę nie, nie ma sensu. Yy, po nowym roku kupuję nowe GoPro, nowe GoPro, nowy quad, nowe życie, nowy vlog.
Nie powiem nic o dziewczynie, yo.
Yo.
<laughs>
Gdzie tu był rym? <laughs> Dobra, jedź, Krzysiu. Kurde, zapomniałem chłopie odhaczyć tego.
Kogo?
O cię panie! To idzie. <laughs> Żartuję. Znaczy nie, no nie żartuję, no. Generalnie jestem mega zadowolony. I powiem wam szczerze, że jednak jak się tak bliżej przy, przyjrzałem w ogóle C F C, C F-kom, to zrozumiałem troszkę fenomen, fenomen tych quadów w tej sprzedaży dużej w Polsce i nie tylko, w sumie na całym świecie. C F-czka jedzie o tak, mega, no mega targa, nie ma co gadać, nie Krzysiu?
Tak?
<laughs> Dobra. Także moi drodzy, ja dzisiaj wam wrzucę taką yy, zajaweczkę, bo nie ma sensu, jestem troszkę skur... <laughs> Ale tak, no szczęśliwego nowego roku! E, przyjechałem sobie do Krzycha na na, na party time! It's a party time, czyku! Tak, także będzie party time. Docieram sobie C F-czkę. E, dobra, moi drodzy, nie przedłużam. E, kochajcie się, róbcie dzieci, bądźcie mili dla swoich sąsiadów. <laughs> Siemandero, peace out. Po nowym roku ruszamy z mnóstwem odcinków na, na C F C i z mnóstwem, z mnóstwem nowych rzeczy. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
<laughs> Siemam, Derunio.
Eleczka?
No zdecydowanie, ale kurde, powiem ci, że...
Jedź, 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 Krzysiu, kurwa.
<laughs> No chłopie, jedź, jedź.
Ale tutaj jak? Tu jechaliśmy chyba w lecie, nie?
Jechaliśmy. Jest, rozdziewiczył.
Rozdziewiczyłem.
Kładziocha. Dobrze.
Nie, bez problemu, to nie było tak głęboko.
No tak, ale wiesz, pierwsze chyba takie błotko, nie?